Aha.
Ja muszę chwilę poczekać.
No.
Czy to dawaj, wezmę cię na barano. Na barana.
Na barano.
Małe dziecko? Małe dziecko bierze na barana dużą kaczkę. Gęś, przepraszam.
Jestem gęsią.
Mówię gęś.
Ej, dobra. Tak, zakończyliśmy nasz odcinek. Cieszę się, że mogliście wreszcie poznać Jabłuszka, czyli naszego nowego członka NAELPY.
O!
Znaczy nie Matiego, którego dzisiaj niestety nie mogło być w naszym odcinku. I my się z wami żegnamy i do następnego.
Ty, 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 ty.
Pa, pa.
Ela, weź.